No cześć, Robercik.
Siema.
Robert, jŏ mōm take pytanie, bo Jan Urban coś na kōnferyncyji gŏdoł, że bydziecie pić flaszka w Finlandii w szatni. I czy to była prŏwda, czy żeście pili?
<laughs> Ôn tyż, kurde, wszystko musi powiedzieć, niy? Ale jŏ ô niczym niy byda gŏdoł, niy? Niech ôn sobie powie. Niech powie na kōnferyncyji, jak było, fto sroł i kaj wylywoł. Jŏ niy byda tego gŏdoł. Niy byda. Ôstatni rŏz mie, kurwa, wyjebali z kapitana, jak żech to powiedzioł. No i chuj. Teroz, kurwa, no jestem znowu kapitanem, wyjebali trenera, kurwa, no i Janek też jest dobry. No przecież można pić. My w Barcelonie cały czas napierdolōmy, chopie, <laughs> dziyń a noc. No i kto, kurwa, podejdzie do nas, kurwa? Nikt, kurwa. Nikt niy podchodzi, kurwa. Yamal, kurwa, niy mŏ jeszcze 18, a kurwa napierdala. No i kurwa, jŏ mu kupuja zawsze, niy? Na stacji. Na stacji, kurwa. No i chuj, niy sprzedajōm mi. Ale kurwa. Yamal tyż ôdpierdalŏ, kurwa, take rzeczy, że puchacz mŏ, kurwa, na noc, wiysz jako. No ale chuj. Ach, przestań, chopie. Kurwa, niy w Hiszpanii. Kto nas, kurwa, obserwuje? Chyba, kurwa, dzieci, kurwa. Nikt więcej. No ale co? Trzeba sie napić, kurwa. No, przy takim meczu, kurwa, trzeba pić.
A no ja, życie jak picie, życie jak w Madrycie, niy? Ale no, znaczy w Barcelonie, niy? Wiysz jako.
<laughs> Aha, no właśnie, dobrze, żeś to poprawił, bo puta, kurwa, Real, wiysz jako. <laughs>